Kochani, dzisiaj jest bardzo ciepło, ale wieje wiatr. A chciałam porozmawiać na temat miejsc do grillowania. W naszym ogrodzie jest również takie miejsce, mamy grilla, ale mamy też również miejsce na ognisko, w którym pieczemy sobie pyszne kiełbaski. Zostało to ognisko zrobione, ten okrąg z kamieni znalezionych tutaj na działce. I wygląda ono tak. Jak w każdym ognisku, po pewnym czasie zbiera się popiół. My ten popiół w dniu wczorajszym ładnie wysprzątaliśmy. I pokażę Wam, co się z nim dzieje, z tym popiołem. Musimy przejść sobie dalej. Idziemy. O, i tutaj już widzicie taką niewielką stertkę tego popiołu. I co teraz można z nim zrobić? Dla każdego ogrodnika taki popiół to jest majątek. Dlaczego? Dlatego, że może on służyć jako odstraszacz na przykład do śmietki cebulanki. Po prostu trzeba rozsypać kilka garści takiego popiołu w grządkach tam, gdzie mamy na przykład por, na przykład cebulę. Ale drugą, równie ważną rzeczą jest to, że on ma bardzo wysokie pH, czyli może nam służyć po prostu jako odkwaszacz do ziemi. Tutaj widzicie, są takie już piaskowe struktury, ale są też większe, tak? Można je po prostu, one są bardzo łatwo się rozkruszają. Nie wyrzucajmy takiego popiołu, bo może się przydać w ogrodzie. Zostawcie sobie, na pewno się przyda. Na razie Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć, pa, pa.